Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Witam Was serdecznie. Jest godzina 17:30, ale dzisiaj chłodniejszy dzień. Witam Was nietypowo po południu, a to tylko dlatego, że właśnie przed chwilą zrobiono usterkę w moim laptopie, także nie miałam internetu, wymieniony jest modem i dopiero będę mogła Wam nagrywać filmiki, także była trzydniowa przerwa, bo w sobotę jeszcze film był, ale już w niedzielę, poniedziałek, wtorek nie. W tej chwili jest środa. Środa. Także dzisiaj mam udany dzień. Usterka miała być zrobiona jutro, ponieważ dzisiaj miałam wyjazd do Szczecina na badanie lekarskie, na kontrolę taką, na którą zawsze jeżdżę. Więc umówiłam się na jutro. Ale pan był tak miły, że przyszedł dzisiaj po południu, już jak ja byłam w domu i naprawił, zrobił, za co jestem bardzo wdzięczna i mogę Wam nakręcać filmy. Zaraz zrobię, bo coś tam materiału mam, to zaraz coś tam na szybko zmontuję. A to tak parę słów wyjaśnienia, dlaczego nie było filmów. Dziękuję za to, że się martwiliście. Moje wiosenne śniadanko. Bułka z masłem i z ogórkiem. Do tego serek wiejski z rzodkiewką, z dużą ilością szczypioru. Wiosenny akcent. Ależ to apetycznie wygląda. No i smakuje. Jeszcze tylko herbatka i będzie pyszne śniadanko. Moje dzisiejsze zakupy z Biedronki, takie delikatne. No i przy okazji kupiłam sobie książki, bo były po 9,99. Także Takie bułki pszenne, hamburgerowe z sezamem, ale ja je lubię z masełkiem i na przykład z rzodkiewką czy z serem. Też lubię takie. No, oczywiście rolada ustrzycka bardzo lubię. Bez dodatku substancji konserwujących. Smaczna jest na kanapkę. Rzodkiewki, dwa ogórki, masło ekstra, dwa Prince Polo do torebki, miętowe cukierki do torebki, szczypiorek. Taką wodę toaletową sobie kupiłam po 15 zł. Taka przyjemna, kwiatowa, delikatna, odświeżająca. Bo już patrzę, że już mi się powykańczały. Chusteczki, bo już też mi się wykończyły. Dwie książki, krzyżówki panoramiczne, tak żebym miała też w torebce na wyjazd. 84,73 zł to wszystko kosztowało. Ale z tych książek jestem zadowolona, ponieważ za tą cenę 9,99. Cesarzowa Sisi. Świeże, dynamiczne spojrzenie na tę kobietę legendę zapewni Sisi rzeszę nowych fanów. No i super, coś innego pewnie się dowiem. Pokazywany na Netflixie serial Cesarzowa Sisi to urzekająca, żywa i niezwykle współczesna opowieść o zakochaniu, podążaniu za marzeniami. Jest rok 1853. Bawarska księżniczka Elżbieta, nazywana Sisi, wie, czego chce. Albo wielka, prawdziwa miłość, o jakiej piszą poeci, albo żadna. W życiu chodzi o coś więcej niż obiady i gorsety, byle tylko pozwolono jej wszystkiego doświadczać. Tymczasem w Austrii cesarz dochodzi do siebie po próbie zamachu na jego życie. Obiecuje, że podczas zbliżających się uroczystości będzie jak należy zabiegał o względy układnej bawarskiej księżniczki Heleny. Czyż może być lepszy sposób zjednoczenia imperium niż ogłoszenie wiadomości o nowej cesarzowej? Ale kiedy Sisi i Franciszek niespodziewanie spotykają się w pałacowych ogrodach z dala od ciekawskich oczu i nieustających krytycznych ocen dworu, rodzi się między nimi więź, której nie mogą się oprzeć. Muszą wybierać między oczekiwaniami rodzin a wiernością temu, w co naprawdę wierzą. Cena 9,99. Temat jest mi znany oczywiście. Sisi, książka, film. Film jest mi znany bardziej. Także z przyjemnością wrócę do tego.
Z powrotem. No i też ta książka kiedyś dawno, dawno, Josep Conrad, bardzo dawno, Jądro ciemności, Lord Jim. Bardzo dawno czytałam tą książkę, więc też cena ta sama, 9,99, a to jest już literatura taka konkretniejsza, że tak powiem. Z przyjemnością sobie przypomnę, wrócę do tych treści. Jądro ciemności, Lord Jim. Grupa przyjaciół wyrusza na wyprawę po Tamizie. W drodze zaczynają snuć opowieści dotyczące ich morskich przygód. Szczególnie interesującą historią dzieli się ze współtowarzyszami Charles Marlow, narrator powieści, który jako kapitan małego statku parowego popłynął rzeką Kongo w głąb afrykańskiej dżungli. Jądro ciemności jest po części zapisem osobistych doświadczeń Conrada z jego podróży po Afryce. Lord Jim to opowieść o usilnych próbach przekraczania granic własnej wytrzymałości, o pokonywaniu słabości i walce z samym sobą. To również opowieść o najwyższej wartości w życiu człowieka, honorze. Tytułowego Jima poznajemy w różnych momentach jego życia, jako młodzieńca, który kształtuje swoje zasady moralne, a następnie jako dorosłego mężczyznę, którego doświadczenia weryfikują przyjęte przez niego wartości. Z przyjemnością wrócę, bo wiem, że kiedyś zachwycałam się tą książką, ale to było bardzo, bardzo dawno temu i mam tylko takie strzępki jakichś wiadomości, więc z przyjemnością odświeżę je. Także no, tu na podróż, która mi się szykuje, także idealna rozrywka. No i tak wyglądają moje dzisiejsze zakupy.